Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Dzisiaj znowu jesteśmy w gołębniku rozpłodowym moich najlepszych ptaków. Pokazujemy, siedzą sobie ptaszki, wieczór jest. Posprzątaliśmy dzisiaj, poidło nowe. Karmniki są, siedziska są. Ładnie czysto jest. Siedzi sobie samiczka druga. Tutaj parka, tu mamy listę pozapisywanych gołębi. Dzisiaj doszły do nas nowe sztuki, nowe nabytki od mistrza oddziału. Są gołębie zdrowe, pięknej budowy. Zaraz przejdziemy do prezentacji. Mamy jednego starego z 6 roku, pokażemy go pierwszego. Tutaj samczyk. Był troszkę, hodowca mówił, na diecie. Taki tłusty był, piękny ptak. Obrączka jest. To jest jeszcze DV. Złapię ostrość. Tutaj. Coś nie może złapać ostrości. To jest DV-ek. Samczyk. Tutaj. No nie widać, dobra. Miesza z tym, ale jest samczyk. Idzie tutaj do nowego gołębnika. Oj, coś mu tu się stało. Oślepiło go trochę. Stary jest, to nic. Nic mu nie będzie. Tutaj mamy szymla młodego. Z tego bosy, bo za późno troszkę zaobrączkował, ale bosy też mogą być. Nie jest mi to tam. Mamy jednego rudego. Po bardzo dobrych gołębiach z rozpłodu tego hodowcy. Idź mały. Wtedy mamy drugiego szymla. Już ma obrączkę moją oddziałową. Proszę zobaczyć. Pięknej budowy. Gąbeczki są. Tutaj mamy też grochacza. Młodzika już piękny kolor oka widać. Będzie z niego ptak piękny. Pierzeje, bosy, ale i tak cieszy. Tutaj mamy wtedy jasnego groszka. On jest z gniazda tam z takim siwkiem. O, stary już się napił. Po trasie 5-godzinnej. Tutaj idź sobie na... Dobra, idź do półki. Tutaj wtedy mamy czerwonego samca na mojej obrączce. Oddział 0325. Też pięknej budowy samior będzie. Czerwony. Poleciał.
Tutaj wtedy mamy takiego groszka. Łepek troszkę pryskany, tu podziobany przez inne gołębie, ale to mu się zagoi ładnie. Oko, bosak. Jest dobrze. Tutaj mamy jest młodego. Piszczki jeszcze to są, dopiero będą pierzały. Już jedzą, piją samodzielnie, to nie jest źle. Kurde, wlazł mi tutaj do półki. Tutaj mamy późno jesienną samicę. Jest pięknej budowy samiczka, kurde. Fajna. Samic brakuje, to będzie chociaż samica. Dzisiaj stan nowych nabytków 10 sztuk, klatka już pusta. Jest tych gołębi troszkę. Tutaj teraz w tej hodowli stary się prezentuje. Tutaj w tym gołębniku jest teraz na tą chwilę już nie 74 czy ile tam. Teraz już jest 90 sztuk. Wow. Odbiłem się jak nic, kurna. Tutaj prezentują się te moje białe szpaki. Pokażemy. Siwek, szymelek. Oj, stary dziki, bo światło mam włączone. Tutaj mamy takiego czerwonego, pięknego, no. Końcaki, tu szymle, szymel. Końcaty biała, tu czarne. Tutaj siedzą sobie fajnie. Gdzieś tu jest ten młodzik czerwony, pięknej budowy ptaki są zadbane. Wszystko szczepione. Zapraszam do oglądania, lajkowania. Dobry lot. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Może się niedługo pojawi jakiś jeszcze.